Cześć, tutaj Kuba, to jest W W E Backstage, odcinek sześćdziesiąty piąty. Dziś wypowiem się na temat zbliżającej się gali pay-per-view, czyli T L C Tables, Ladders and Chairs dwa tysiące trzynaście. Więc okej, bez przedłużania, na wstępie jeszcze dodam, że gala zaczyna się, właściwie pre-show tej gali zaczyna się e, o pierwszej trzydzieści w nocy czasu polskiego. No, oczywiście pełna gala o pół godziny później, o drugiej w nocy. Więc okej, zacznijmy od walki pierwszej. W W E Tag Team Champions Cody Rhodes i Goldust kontra Rey Mysterio w tag teamie z Big Showem kontra Ryback i e, Curtis Axel kontra The Real Americans. Fatal four Way e, Tag Team Match. No według mnie, szczerze mówiąc, da, e, fajnie, że jednak dali Fatal four Way. Jednak, no cóż, z tag teamami. Po, z początku miała to być walka na Survivor Series, dlatego po prostu oczywiście z innymi drużynami tag teamowymi e, też miała być taka, też miała być taka sama stypulacja, ale ostatecznie zrobiło się na Survivor Series tego five on five e, Traditional Survivor Series Tag Team Elimination Match, więc tego się nie doczekaliśmy. Choć teraz, e, panie i panowie, no cóż, czemu nie zrobili z tego ladder match? Ogólnie oprócz ta, tego wielkiego e, T L C meczu pomiędzy Ceną a Randy Ortonem o dwa pasy nie ma żadnego pojedynku, ani tables meczu nie ma, ani ladder meczu nie ma, ani chairs meczu nie ma. No ale pewnie to zostanie zmienione na e, T L C i pewnie jakaś, jakaś walka albo walki po prostu ulegną e, zmianie. No i cóż, ta walka została potwierdzona na SmackDown. I cóż, tutaj bardzo dziwne, Rey Mysterio w tag teamie z Big Showem, no cóż, zawsze mogli dać Prime Time Players, chociaż wolę Big Showa i Reya Mysterio, Curtis Axel i Ryback, czyli mm, byli klienci Paula Heymana, Paul Heyman Guys. E, oczywiście The Real Americans, czyli Jack Swagger i Antonio Cesaro. No nie, ja akurat ich nie widzę z pasami tag team. Reya Mysterio i Big Showa. No szczerze mówiąc, mi się wydaje, co jak co, że oni wygrają ten pojedynek, że jednak Big Show i Rey Mysterio e, zgarną te pasy, bo mm, komplet, o, o, ogólnie nie stawiam na The Real Americans, choć tam jest Antonio Cesaro, ale na nich nie stawiam i mam nadzieję, że za, za niedługo ten tag team się rozpadnie i po prostu Cesaro będzie szedł w swoją stronę do pasa mistrzowskiego wagi ciężkiej, ale nie na WrestleMania, bo jednak po WrestleMania No, Cesaro jako w walce o pas W W E na WrestleMania, wybaczcie, choć Antoni ja lubię, to nie, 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 na Wrestle-, WrestleMania to jest WrestleManią. E, Okej, no ale tak, także kogo w tej walce eliminuję? Nie widzę The Real Americans z pasami, nie widzę Rybacka i Curtisa Axela również z pasami. Curtis Axel niedawno na rzecz Bigiego Langstona stracił pas, więc nie, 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 nie. E, także moje dwa typy to jest Cody Rhodes i Goldust, żeby oni te pasy po prostu obronili, i Rey Mysterio kontra Big Show. Naprawdę, znaczy, czy naprawdę, no tak bardziej stawiam na Cody'ego Rhodesa i Goldusta, żeby te pasy obronili. Co będzie z tego, zobaczymy. Mógłby być to e, Fatal four Way Tornado Tag Team Match, a może Tornado Ladder Match, nie wiem, ale mam nadzieję, że jakaś stypulacja zostanie do tego dodana. Okej, jeszcze zapomniałem wspomnieć o pre-show'le Fandango kontra Dolph Ziggler. Rok temu oczywiście mm, Dolph Ziggler walczył w main evencie T L C z o walizkę swoją e, na kontr, o, w którym był, w której był kontrakt e, o pas oczywiście wagi ciężkiej, na pas właściwie, dobra, tak prawdę mówiąc, wagi ciężkiej. No i cóż, od main eventu do pre-show, coś jak The Miz na WrestleMania dwudziestej siódmej o pas W W E walczył e, w main evencie z Johnem Ceną. Dwa lata później, po WrestleMania dwudziestej siódmej na WrestleMania dwudziestej dziewiątej walczył w pre-show z, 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 z Wade'em Barrettem, a na szali znalazł się pas interkontynentalny. No ale zawsze coś. Więc okej, ja będę w tej walce, szczerze mówiąc, ta walka mnie dużo nie interesuje, kick-off mecz, więc pewnie pół walki to reklamy będą. No ale dziś tak zawsze jest, że jedna czwarta reklam, dwadzieścia pięć procent tego pojedynku to są reklamy. No ale okej, więc szczerze mówiąc będę za Dolphem Zigglerem, ta walka dużo mnie nie interesuje i tak podbudowy nie ma, więc szczerze mówiąc, no, że tak powiem, Fandango, nie no, skoro dali mu już walkę z Y dwa J, skoro poko-, go pokonał na WrestleMania, to było oczywiste, że na Extreme Rules oczywiście wygra Chris, jednak nie o to, nie o tym chciałbym powiedzieć. Skoro już w W W E wierzyło w niego i pokonał Chrisa Jericho, tego, który walczył na WrestleMania osiemnastej jedenaście lat wcześniej z Triple H i był Undisputed Championem, miał dwa pasy na szali. Kurde, nawiązując do main eventu, no to naprawdę, a tutaj Fandango go pokonuje, więc okej, bez przedłużania w tej walce jestem za Fa... O, no, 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 nie, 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 nie. W tej walce nie jestem za Fandango, w tej walce jestem za Dolphem Zigglerem. Okej, kolejna walka, n-, Divas Champion, A J Lee kontra Natalia. Kurde, ro-, w dwa tysiące dziesiątym roku była taka sytuacja, że Divy walczyły w po prostu tables meczu. E, Beth Phoenix i Natalia kontra oczywiście LayCool, czyli Layla i Michelle McCool. T L C Tornado Tag... Wow! T, Ta, torn, Tag Team Tornado e, Tables Match, tak. Tables, to, no, po prostu Tornado Tag Team Tables Match. No i A J Lee zmierzył, och, Jezu, co ja też dzisiaj mówię, kurde! I wtedy e, był te, była taka zasada, że jeżeli wygra Natalia e, i Beth Phoenix, to Natalia będzie mistrzynią Div. A jeżeli wygrają e, LayCool, to oczywiście Michelle McCool będzie mistrzynią. Jednak okej. Mm, yy, no szczerze mówiąc, ja w tej walce będę jednak postawię na Natalię, będę za Total Divas, bo Total Divas lubię oglądać, jednak będę w tej walce za Natalią. A J Lee zdecydowanie za dużo, czy za długo trzyma ten pas. Od kiedy? Od czerwca, od Payback ten pas trzyma, a tam pokonała E, oczywiście Kaitlyn, więc nie podoba mi się to, że cały czas ten pas trzyma i d d d d d d d d d d. Jeżeli oczywiście mm, jesteście, bo wiem, że pewnie wszyscy, kto, którzy to słuchają, lubią A J. Ja A J nigdy, podkreślmy, nigdy nie lubiałem, bo ja nie wiem, co inni w A J widzą. To jest jedyna diwa, kt-, w której tak nie lubię. Nie wiem dlaczego, jednak Natalia, widać, że kobieta. A J Lee, widać, że nastol, nastol, po prostu nastolatka, tak. Nie no, ale po prostu widać, że nie, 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 wybaczcie, twierdzę to, co twierdzę, jednak po prostu nie. Wybaczcie, jeżeli tak powiem, ale nie, ja A J Lee z pasem nie widzę, możecie mnie hejtować za to, jednak to jest moja opinia. No i wtedy, mm, wtedy jakoś potrafili trzy lata temu zrobić z tego, e, tables match, teraz nie potrafią, dlaczego nie mam pojęcia. Jestem za Natalią. Intercontinental Champion Big Langston kontra Damien Sandow. Oczywiście jestem w tej walce za zaskoczenie Damienem Sandowem. Tak, jestem za Damienem Sandowem. Nie wykorzystał walizki, choć Bigiego Langstona lubię, to postawię w tej walce na Damiena Sandowa. Po prostu chcę, żeby ten pas zdobył. Jak już nie stał się mistrzem wagi ciężkiej, to niech przynajmniej ten pas, kurczę, no zdobędzie. Niech zdobędzie przynajmniej ten pas interkontynentalny. No, jakoś fajnie by go było zobaczyć z tym pasem. No więc jestem za Damienem Sandowem. Okej, Daniel, Daniel, Daniel Bryan kontra The Wyatt Family, Luke Harper, Eric Rowan, Bray Wyatt. Wstawiam w tej walce, ogólnie Bryan jest strasznie przesłodzony. SummerSlam, rozumiem SummerSlam, wygrał, wygrał na SummerSlam, okej, ale po cholerę on jeszcze wygrywał na Night of Champions. Później mierzył się, y, z, oprócz tego mierzył się jeszcze oczywiście, mm, yy, czekajcie, z, z kim on się mierzył? Tak, mierzył się z Ortonem na Battleground, na zapomnianej gali pay-per-view. E, mierzył się później jeszcze na Night of Champions, to było wcześniej, e, kilk, dwa tygodnie wcześniej lub trzy, ale chyba trzy tygodnie wcześniej, tak, to było to Night of Champions, e, przed oczywiście Battleground. Później mm, zatem mierzył się...
No, z, po raz kolejny y, w Hell in a Cell meczu z Ortonem yy, sędzia specjalny Shawn Michaels, więc wybaczcie, ale za dużo. Może Bryan dostanie tą walkę na WrestleMania z H B K-em. H B K, no to nie jest jeszcze potwierdzone, bo tam Shawn Michaels jeszcze musi podjąć decyzję. Jednak co, jak co, ja w tej walce jestem za The Wyatt Family, niech zniszczą Bryana, choć Bryana l- bardzo lubię, to niech go zniszczą, może coś wreszcie będzie ciekawego i w końcu będzie to pranie mózgu. Ostatnio go porwali na którymś z Raw mm, po Survivor Series i co nagle powraca. No bez sens. Okej, trochę bez sens, ale nie mieszam się. Jestem z The Wyatt Family. Niech Daniel Bryan przegra, bo co jak co, ale za bardzo W W E w ostatnim czasie zaczęło na niego stawiać. Trochę za bardzo. E, Kolejna walka, czyli walka e, C M Punk versus The Shield three on one Handicap Match. Dean Ambrose, mistrz Stanów Zjednoczonych, Seth Rollins i Roman Reigns, kuzyn e, The Rocka. Ojej, no szczerze mówiąc, no to, no nie wiem, The Shield, y, o, o, mam pomysł. Ja będę w tej walce za C M Punkiem. Dlaczego? Jak mogliśmy zauważyć na ostatnim Raw Slammy Awards, no to C M Punk yy, właściwie walczył z Ambrose'em, <laughs> tą walkę wygrał i tam do małego, do kłótni doszło pomiędzy oczywiście yy, ten, pomiędzy The Shield, więc to naprawdę było bardzo ciekawe. Choć ja, ja sobie wyobrażam tak tą sytuację. Mm, y, dobra, je, y, na przykład, nie wiem, e, Dean Ambrose, Punk rzuca w narożnik Ambrose'a, wchodzi Reigns do ringu, tam później e, Ambrose się z nim kłóci, panie i panowie, odwrócenie G T S, one, two, three i tam, nie wiem, któryś z mm, The Shield po prostu, e, po, po prostu później po walce będą się kłócić, po co zrobiłeś zmianę, jak w przypadku e, tag team meczu przed WrestleMania dwudziestą szóstą na Raw D X, czyli Shawn Michaels i Triple H kontra Show Miz, czyli Miz i Big Show. Wtedy też była zmiana, roll up one, two, three. Także wyobrażam sobie taką sytua- sytuację, jeżeli nie rozumiecie mnie. Na przykład o, Dean Ambrose jest rzucony w narożnik. E, no, za, nie, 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 inna sytuacja. E, Seth Rollins jest rzucony przez Punka w narożnik. E, później tam e, oczywiście Dean Ambrose zmienia się. Tam, nie wiem, obity jest Ambrose. Później tam wchodzi do ringu Ambrose. Seth Rollins się z nim kłóci. Odwrócenie Punk, na przykład roll up, o, załóżmy roll up, one, two, three, Punk wygrywa i wtedy dochodzi do ewentualnego rozpadu tarczy. No nie wiem, dlatego w tej walce postawię na C M Punka, nie to, że jest jednym z moich ulubionych zawodników, tylko po prostu dlatego, że jednak jak nie, nie jest ulubionym, jest ulubionym, tylko po prostu dlatego, że no co jak co, ale kurczę, no. No, po prostu chcę zobaczyć coś ciekawego, nie to, że o, Punk wygrywa, dy, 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 Shield wygrywa, na koniec jeszcze potrójny powerbomb i tyle. Nie, chcę zobaczyć coś ciekawego, coś, czym W W E nas po prostu szokuje i zaskoczy.
Main Event of the T L C. No, nie no, dobra, tak na serio to Main Event T L C dwa tysiące trzynaście, czyli no raczej to będzie main event, no nie wyobrażam sobie innej walki. Tak, pewnie dadzą pas I C main event. Nie, oczywiście ta walka będzie main eventem jak nic, no chyba że ktoś inny by walczył, chyba że coś by było, ale ta walka będzie na sto procent main eventem. E, Okej, oddanych głosów, głosów na stronie W W E kropka com dwieście trzydzieści trzy tysiące trzysta cztery. Wow. Ym, osiemdziesiąt procent fanów głosuje na Johna Cena, dwadzieścia procent na Randy'ego Ortona. Hmm, T L C match, Tables, Ladders and Chairs match. Stoły, drabiny i krzesła. Naprawdę, jeżeli W W E zrobi, w-, zabukuje tak ten pojedynek, że zaledwie pójdą dwa czy tam trzy stoły, jak było w przypadku w, rok temu w walce Zigglera z, z Ceną, jednak wtedy, no to nie zapominajmy, to był ladder match, ale no kurczę, z czego powinny to być dwa T L C mecze, ale okej, nie zapominajmy, bo wtedy to by się ludzie kłócili, że o, mamy rok temu dwa T L C mecze, mm, no, a później mm, mieliśmy tak, to ludzie, mieliśmy ladder match i T L C match, z czego po prostu te dwa by były tak jakby T L C meczami, bo w obu meczach pomiędzy, y, tym, pomiędzy Zigglerem a Ceną były krzesła, drabiny, stoły i pomiędzy Shielda, Rybackiem i Teamem Hell No po prostu też były stoły, a to był T L C mecz, a main eventem, czyli Cena Ziggler, to był ladder match. No i wtedy ludzie mówili, a czemu to nie były dwa T L C mecze? No jasne, a jakby były dwa T L C mecze, o, my chcemy ladder match, no właśnie, tak by było, więc odwrotność dzieli zdania, dobra, mm, więc tak, no, ja, ja liczę na, nie no, z osiem stołów niech pójdzie, może przesadzam, ale no w tej, wybaczcie, jednak w karcie nie mamy ani jednego tables meczu, to jest jedyna, to jest jedyny tag team, jedy, jaki tag team? To jest jedyna walka ze stypulacją, także jeżeli, ja, ja postawię... Ja postawię na Randy'ego Ortona, co mi tam? Postawię na Randy'ego Ortona w main evencie, będę za nim, choć jaką ja sobie wyobrażam sytuację. Ja bym chciał zobaczyć, ja taki film robiłem, e, może wam w opisie nawet podlinkuję, ale na moim kanale, e, W W E dwa K czternaście, John Cena kontra Randy Orton, końcówka walki, że tam obaj są, o, obaj wchodzą po prostu na y, drabinę, no i panie i panowie, i John Cena wykonuje z drabiny Attitude Adjustment, niczym jak na Unforgiven dwa tysiące sześć w walce T L C o pas W W E Rated R z Edge'em. No, wtedy było z drabiny A A na dwa stoły, które były w ringu. Naprawdę, czy taka końcówka będzie? No cóż, jeżeli miałaby być taka końcówka i wygrał Cena, i miałby wygrać Cena, to już bym wolał to Końcówkę niż końcówkę, że R K O i Orton wchodzi na szczyt. No, m, chciałbym zobaczyć superplex z, z narożnika na betonową podłogę poza ring, jeszcze na stół. Może by to zamortyzowało upadek, może by to kto nawet nie bolało, bo jak się leci na stół, to, to bardziej amortyzuje upadek niż jednak, hmm, no po prostu mniej boli niż normalnie, bo jak upadniesz bezpośrednio na taką z drabiny z y, tylu metrów na betonową podłogę, no to co jak co, ale możesz sobie coś zrobić, ale tak na stół, to ten stół zatrzymuje, że tak powiem, szybkość lotu, szybkość spadania, no i normalnie jedziesz. Ale okej. Więc, kon-, więc kontynuując. Jej, no będę za Randy Ortonem w tej walce, choć nie wiem, kto wygra. Były spekulacje, że ten feud poprowadzi się do WrestleMania trzydziestej nawet. Jednak po, po co by mieli na T L C robić walkę pomiędzy Ceną a Triple H'em, skoro, no sorry, ale by miało dojść y, do walki pomiędzy właśnie mm, jednym a drugim na WrestleMania. No ja naprawdę, szczerze wam powiem, nie wiem, o co z tym cho-, o co po prostu chodzi w tym wszystkim. No ale przechodząc, no to mm, naprawdę, okej, rozumiem W W E. Jednak jak ja już wcześniej wspomniałem, ja na WrestleMania chcę zobaczyć walkę The Rock kom, po prostu kontra Brock Lesnar oraz W W E albo The Rock kontra Undertaker, ale są plotki, że raczej The Rock nie powróci w dwa tysiące czternastym roku. What the hell? Czyli jeszcze przez rok byśmy nie zobaczyli The Rocka? Ach, ostatnio Rocka zobaczyliśmy na gali... Na, na, y, osta-, tak, ostatnio, dobrze mówię, ostatnio go zobaczyliśmy na gali, oczywiście, mm, ten... E, no, no, na WrestleMania, na WrestleMania ostatnio Rocka widzieliśmy, więc żeby tak tego nie robić, nie przedłużać, no to wow, dawaj Rock, postaw na swoje i nie wiem, mm, tak przez dwa lata go nie będzie, nagle The Rock powraca na WrestleMania trzydziestej drugiej, stoczy swoją ostatnią walkę z Undertakerem. Nie no, ale nie wiem, jak to będzie, no ale o, oczywiście jeżeli chodzi o inne rzeczy, to ja w tej walce będę, bo tu s-, mm, przechodzę na inny temat, za Randym Ortonem. Liczę, że drabiny się złamią w tym pojedynku, krzesła, stoły, że będzie brutalna, po prostu, że będzie po prostu brutalnie, że będzie ekstremalnie i że to będzie najlepsza walka w ostatnim roku, w tym roku, może nawet w ostatnich kilkunastu lat.
No, w kilkunastu latach, nie wiem, jestem za Randy Ortonem, sorry, że tak dzisiaj przymuleni, że tak przymuleni, że po prostu tak jakoś dziwnie gadałem, jednak to nie ode mnie zależy, więc jeżeli chodzi o W W E, moje typy na galę to Cody Rhodes i Goldust, Dolph Ziggler, yy, Damien Sandow, Natalia, C M Punk, The Wyatt Family oraz Randy Orton. Swoje oczywiście propozycje co do walki, swoje typy na tą galę piszcie na dole w komentarzach. To by było na tyle. Yy, oczywiście oglądam na żywo Survivor Series, także no, będzie z pewnością ciekawie. To by było na tyle. Nie zapomnijcie dać łapki w górę. Pozdrawiam, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!